Widzę cię jak gotowa jesteś, wzrokiem szukasz celu. Cały klub to już twoja ziemia. Smak, wieczór, smak. Bez ograniczeń fan. Uwielbiasz ten stan. Noc jest coraz bliżej. Lećmy jeszcze wyżej. Chemia między nami paraliżuje nas. Właśnie tu i teraz. Wzrokiem mnie rozpierasz. Na jak najjaśniejsza z gwiazd. Noc jest coraz bliżej. Lećmy jeszcze wyżej. Chemia między nami paraliżuje nas. Właśnie tu i teraz. Wzrokiem mnie rozpierasz. Chcę, byś cały płonął. Jak najjaśniejsza. Para, pa, para, pa, pa, para, para, pa, pa, para, pa, para, pa, pa, para, para, pa, pa, para. Jesteś jak ja, na twoich latach parę oczu. Pragnie do nieba, masz na wieczór plan, bez ograniczeń pan. Uwielbiasz ten stan? Noc jest coraz bliżej, lećmy jeszcze wyżej. Chemia między nami paraliżuje nas. Właśnie tu i teraz wzrokiem mnie rozpiera. Chcę być cały jak najjaśniejsza gwiazd. Coraz bliżej, lećmy jeszcze wyżej. Chemia między nami paraliżuje nas. Właśnie tu i teraz wzrokiem mnie rozpiera. Chcę, byś cały płonął jak najjaśniejsza z gwiazd. Coraz bliżej, jeszcze wyżej, blisko jak tylko się da. Coraz bliżej, jeszcze wyżej, bliżej, blisko jak tylko się da. Noc jest coraz bliżej, lećmy jeszcze wyżej. Chemia między nami paraliżuje nas. Chemia, właśnie tu i teraz, wzrokiem mnie rozbie. Chcę mieć cały płonął, jak najjaśniejsza z gwiazd. Ta, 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 ta.
I na wykresie G.